Dzisiejszego naszego spotkania, tak radosnego, tak wspaniałego, władzom samorządowym gminy Wejherowo na czele z panem wójtem Jerzym Kepka, panią wicewójt Bożeną Szczypior i wszystkimi tu obecnymi władzami. Dziękuję za tą życzliwość i zawsze serdeczność i współpracę, ale przede wszystkim za to, że Państwo wybraliście właśnie nasz Kościół na tak piękne spotkanie radosne, że mogliśmy wspólnie dziś kolędować. Dziękuję także Wam, drodzy, którzy jesteście tak licznie, prawie jak na pasterce. Ale to jest piękny znak Waszej wiary. Ten znak, o którym tu często wspominam, że jest to takim znakiem naturalnym Waszym, wiernych ziemi kaszubskiej, którzy na co dzień jesteście blisko Chrystusa. Dajecie temu wyraz w codziennym życiu i w tak pięknym uczestniczeniu w modlitwie, ale i w tych uroczystościach. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za przybycie i za tą piękną, serdeczną atmosferę, jaka nam wszystkim